Dzień dobry, moi drodzy, Bartosz Janiszewski, psycholog, dietetyk, psychodietetyk. Słuchajcie, dzisiaj jest Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, dlatego dzisiaj chciałbym właśnie poświęcić temu nieco więcej czasu. Dlaczego? Dlatego, że mam takie poczucie, że o problemach nie mówi się, a przynajmniej w tym kraju się nie mówi, no bo nie wypada. Nie wypada mówić, bo tak się nauczyliśmy. No i z jednej strony moglibyśmy mieć pretensje do rodziców, no bo jak to, dlaczego? A z drugiej strony przecież rodzice również mogli to wynieść i prawdopodobnie wynieśli z domu takie przekonanie, że o problemach się nie mówi. Niech one zostaną w domu. My sobie z nimi poradzimy, ale nie mów. Nie mów o tym, że masz depresję, nie mów o tym, że masz anoreksję, nie mów o tym, że w naszym domu jest alkohol, nie mów o tym, że pojawia się przemoc. I o takich holizmach różnych moglibyśmy również tutaj wspominać. Natomiast jako psycholog często widzę, jako psychodietetyk często widzę, jak to stanie w kolejce do właśnie takich osób jak ja budzi często grozę, niechęć, wstyd, lęk. Co powiedzą inni? Nawet nie to, co powiem ja, ale to, co powiedzą inni. No bo nie wypada mieć problemów. Nie wypada chodzić do psychologa. O psychiatrze to już nawet nie będę wspominać, no bo to jest dopiero wstyd. Totalne ześwirowanie przecież to na pewno musi być. Gość oszalał. Gościuwa po prostu odpłynęła. Trzeba być naprawdę wielkim wykrętem, żeby chodzić do psychologa, do terapeuty albo do, nie daj Boże, psychiatry. I marzy mi się takie odczarowanie tego tematu psychiatry, psychologa, terapeuty, bo to żaden wstyd. Bo to żaden wstyd zadbać o swoje zdrowie psychiczne, bo przecież to jest polepszenie jakości naszego życia. A jeśli nasza jakość życia jest kiepska, no to przecież inne płaszczyzny również będą na tym cierpieć. No bo jak z depresją mamy ogarniać naszą robotę w taki sposób, jakbyśmy chcieli? Jak z depresją mamy zmieniać nasze nawyki żywieniowe, chodzić na siłownię, dbać o nasz związek, być dobrym ojcem, dobrą matką? No jak? Może i będą takie momenty, w których rzeczywiście to w naszych oczach wychodzi dobrze, ale czasami będziemy po prostu się do tego zmuszać. No bo totalnym wysiłkiem będzie wstać z łóżka, wziąć prysznic. No to jak mamy mieć tyle energii na to, żeby pójść jeszcze na siłownię? Dlatego dbajmy o nasze zdrowie psychiczne. No bo jeśli tutaj w tej materii mamy dziurę, w tej płaszczyźnie mamy dziurę, jako taki mianownik, jako podstawa naszego życia, no to później te problemy będą się moim zdaniem tylko i wyłącznie piętrzyć. Ja bym to właśnie tutaj zilustrował na zasadzie tej tej góry lodowej, która zawsze to obrazowana jest jako ten wierzchołek, który tylko wszyscy widzą, a to, co się dzieje pod wodą, ta większa część, no to już jest coś, co my tylko wiemy, przez co przechodzimy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast właśnie w tym przypadku być może warto byłoby podejść do tego w taki sposób, że to, co się dzieje pod wodą, jest tak naprawdę podstawą tego, żeby ten wierzchołek był w naszych oczach, nasze życie w naszych oczach, żeby było dobrym, fajnym jakościowo życiem. Dlatego ta lista rzeczy wspierających, niewspierających może nas doprowadzić do tego, żeby polepszyć jakość naszego życia, żeby to zdrowie psychiczne zaczęło hulać, tak kolokwialnie mówiąc. Nie bagatelizujmy tego. Jeśli czujemy, że nasze życie nie do końca jakościowo dobrze wygląda, a w dużej mierze dotyczy to właśnie zdrowia psychicznego, no to czas najwyższy coś z tym zrobić. Jeśli nie czujemy wsparcia ze strony najbliższych, to poszukajmy go na zewnątrz, u specjalistów. Bo podkreślam, to żaden wstyd polepszyć jakość swojego życia. Z taką refleksją Was dzisiaj zostawiam. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.